pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Start. Bardzo długi sześć prawy i uwaga, dwa lewy przez bardzo wąski most. siedemdziesiąt, sześć prawy zacisk do trzy dookoła drzewa. Do sześć prawy trzydzieści. Szczyt i sześć prawy pięćdziesiąt. Ostrożnie dziura i hopa przez most trzydzieści. sześć lewy przez bramę i długi trzy lewy. trzydzieści przez dziury, długi pięć prawy przez dziury. trzydzieści, sześć lewy przez dziury i sześć prawy. I długi sześć lewy. I długi sześć lewy przez bramę, zacisk przez szczyt, prostój sto. Długi trzy lewy i wąska brama i skręt dwa prawy, asfalt. trzydzieści, hopa przez most i sześć lewy. Do sześć prawy, trzydzieści. sześć prawy przy domu i długi pięć lewy przez wąski most. trzydzieści, długi pięć lewy zacisk do cztery. Do długi pięć prawy zacisk przez szczyt siedemdziesiąt. sześć szczyt trzydzieści, sześć szczyt. pięćdziesiąt, skręt dwa lewy przed domem. I sześć prawy siedemdziesiąt. sześć prawy i sześć szczyt i ostrożnie prawy i skręt dwa lewy na szuter. siedemdziesiąt, długi pięć prawy zacisk do trzy przy bramie. I długi sześć lewy i dziury. Do długi pięć prawy przez szczyt otwarty. Do sześć lewy trzydzieści, długi sześć prawy przez szczyt. I skręt dwa prawy asfalt. pięćdziesiąt, długi sześć lewy przez szczyt i skręt dwa lewy przez most. I sześć prawy trzydzieści. sześć lewy i sześć szczyt pięćdziesiąt. sześć lewy przez szczyt i dziura i sześć lewy przez szczyt i skręt dwa prawy przez wąską bramę szuter. trzydzieści, wąska brama i sześć lewy przez hopę. trzydzieści, sześć prawy zacisk do skręt trzy przez wąską bramę. Asfalt. pięćdziesiąt prostój, sześć lewy przez metę, pięćdziesiąt i stop. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Start. sześć lewy i sześć prawy i hopa trzydzieści. sześć lewy i sześć prawy przez szczyt trzydzieści, długi pięć lewy. I sześć prawy i pięć lewy, prostój trzydzieści, trzy lewy. I bardzo długi sześć prawy zacisk do skręt cztery.
trzydzieści sześć lewy zacisk do pięć. I cztery prawy przez szczyt. I długi pięć lewy. Do pięć prawy i cztery lewy. Do sześć prawy, trzydzieści prosty. Długi sześć lewy zacisk do cztery przez szczyt. trzydzieści, długi pięć prawy zacisk. trzydzieści pięć lewy przez hopę i cztery prawy. I sześć lewy przez szczyt, siedemdziesiąt prosty. Długi cztery lewy zacisk. I sześć prawy i lewy i ostrożnie cztery prawy przez szczyt. Przez wąską bramę i skręt trzy prawy. trzydzieści pięć lewy przez szczyt. I sześć lewy przez szczyt i bardzo długi cztery lewy otwarty. I długi pięć prawy. Do długi pięć lewy odchylony przez szczyt trzydzieści, ostrożnie pięć lewy przez wąską bramę. trzydzieści sześć lewy przez szczyt i sześć prawy. To bardzo długi szczyt i otwarty nawrót lewy. Do otwarty nawrót prawy. Do sześć prawy, trzydzieści, skręt otwarty, nawrót lewy za oponami. Do długi sześć prawy. Szczyt i skręt otwarty, nawrót prawy. Do cztery lewy i skręt dwa prawy otwarty. I sześć prawy, pięćdziesiąt prosty. Długi sześć lewy i sześć lewy przy budynku. trzydzieści, skręt dwa prawy przez bramę, asfalt. trzydzieści, długi sześć lewy. Do sześć prawy przez szczyt, pięćdziesiąt. Skręt trzy lewy, ciąć, szuter. I długi sześć prawy przez metę, trzydzieści i stop. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Start. sześć lewy, siedemdziesiąt. sześć prawy przez szczyt i sześć prawy zacisk, trzymaj prawą i cztery lewy. trzydzieści, długi pięć lewy. Do sześć prawy i długi sześć prawy zacisk do dwa, ciąć. Do cztery lewy.
I długi sześć prawy. I sześć prawy przez szczyt i trzy lewy. trzydzieści, ostrożnie sześć prawy zacisk do pięć, wąsko i cztery lewy. I sześć prawy i długi cztery lewy. Ostrożnie sześć prawy zacisk do trzy, ciąć. Do długi sześć lewy zacisk do cztery. trzydzieści, sześć prawy, ciąć. I długi sześć lewy przez szczyt, trzydzieści, ostrożnie cztery lewy. trzydzieści, skręt sześć lewy, ciąć, trzydzieści. Długi sześć lewy zacisk do pięć przez szczyt, trzymaj lewą i sześć prawy, i sześć szczyt, i sześć lewy, i szczyt, i cztery lewy. I sześć prawy, i hopa, i sześć lewy, trzydzieści, dwa prawy. I pięć lewy. I sześć prawy, i trzy prawy. Do sześć lewy trzydzieści, trzy lewy. I sześć lewy, i sześć prawy, trzymaj prawą i sześć lewy. pięćdziesiąt, cztery prawy. Do długi cztery lewy, trzymaj lewą. Do sześć prawy i hopa, prostuj dwieście pięćdziesiąt. Trzymaj prawą i długi pięć lewy przez szczyt. Do pięć lewy i cztery prawy. Do cztery lewy. trzydzieści, ostrożnie trzy lewy, trzymaj lewą. Do sześć prawy przez szczyt i długi sześć prawy. I sześć lewy, trzymaj lewą i długi pięć prawy. Do sześć lewy, trzymaj lewą, trzydzieści. Długi sześć prawy, uwaga belki. Do długi pięć prawy. Do sześć lewy i pięć prawy. I sześć lewy przez metę i dwa lewy i stop.